Ptasia Kopa ma być centrum rekreacyjnym w Wałbrzychu. Uwierzcie mi, oni nie chcą inwestować pieniędzy w Andrzejówkę, bo wiedzą, że to jest za daleki temat, za daleko znajduje się to od Wałbrzycha, aby ktokolwiek tam chciał często się wybierać. A Wałbrzych, Ptasia Kopa jest w centrum, można powiedzieć, Wałbrzycha i ma być centrum rekreacyjnym miasta. Takie są plany, że Ptasia Kopa miałaby być centrum rekreacyjnym miasta. I
Powiedzieliśmy wszystkim, że dorwali go Rosjanie, ale to były te stwory.
jeżeli na Ptasiej Kopie będzie to, o czym mówię, to znowu uznacie mnie, że jestem Copperfield Jasnowidz.
Rozerwali go na kawałki i zjedli jak kurczaka. Kim oni są?
Co tam jeszcze na kopie ma się wydarzyć?
Kosmici, potwory, nie wiem. Nie są stąd. I nie mam na myśli Wietnamu.
Mają być tory saneczkowe. Tak, mają być tory saneczkowe, ma być knajpa z piwem kraftowym i jeszcze
Co robisz? Obetnę ci rękę. Może wtedy potraktujesz to niepoważnie. Gdzie moja żona? Nie wiem, dokąd ją zabrali.
ma być parking dla samochodów, które mogą sobie spokojnie wjechać na ten obiekt rekreacyjny Wałbrzycha.
Była na liście. Na jakiej liście? Szukali ludzi z określonym kodem genetycznym. Kodem? Z konkretnym DNA.
Co tam jeszcze ma być?
Twoja żona im pasowała.
Ma być plac zabaw dla dzieci, który będzie największym placem zabaw w naszym mieście, aby rodziny z dzieciakami chętnie przybywały autkami sobie na Ptasią Kopę, aby dzieciaczki mogły się tam razem wspólnie pobawić.
Miała pecha. Pecha. Gdzie jej znajdę? W Victory Park 2. Powiedz mi, jak dotrzeć.
Co tam jeszcze ma być na Ptasiej Kopie? Chcą zrobić basen.
To w północnej części miasta.
Na Ptasiej Kopie chcą zrobić basen. Rozumiecie? Basen. To ma być basen zakryty, ale taki delikatny, nic wielkiego. Tak, żeby można było się tam pokąpać z dzieciakami.
Udało ci się porozmawiać z ambasadorem? Tak. Przysiągł, że mogę za kilka godzin.
Co tam jeszcze ma być na Ptasiej Kopie? Na Ptasiej Kopie mają zrobić
Dziękuję. Znalazłam też artykuły naukowe.
lodowisko. Na Ptasiej Kopie jeszcze chcą zrobić lodowisko, aby ta góra była zagospodarowana.
Co do ciebie pytanie?
Wiele, wiele atrakcji, które Wałbrzyszanie będą z chęcią odwiedzać i z nich sobie z rodzinkami korzystać.
Który jest teraz rok? Co takiego? Jaki twoim zdaniem mamy rok? 1965. Dlaczego pytasz?
Powiem Wam, że oceniam ten pomysł jako ja na bardzo mądry, bo Ptasia Kopa ma dojazd, spoko góra, jak będzie tam wieża widokowa, no to będzie można oglądać Piaskową, Podzamcze, centrum, Nowe Miasto, Stary Zdrój, no praktycznie wszystkie dzielnice.
Twoim zdaniem? W 2018?
Spoko temat, spoko pomysł. Powiem Wam, chłopaki, dobrze kminicie, bo to jednak centrum Wałbrzycha, a nie jakieś oddalone od nas
Właściwie czemu nie? Jeśli potrafią zatrzymać to czas pewnie też. Dzięki temu pozostają w ukryciu. To musisz mnie stąd wydostać.
centrum rekreacyjne, gdzie trzeba dojeżdżać. Wszyscy mają blisko na Stary Zdrój, że tak powiem.
Oni mają moją córkę.
Trzymajcie się, hej.
To nie